Cześć, witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak możecie zauważyć po tytule, poświęcimy sobie odcinek siania arbuza. Arbuzom, arbuza. Arbuz kawon, kawon arbuz. Tutaj macie ten średnio wczesny. O, i tu macie. O, niby się w szklarni najlepiej uprawia, ale tu jest na pole, nawet widać, pisze, blisko wam pokażę. Wszystko pisze, że można, roślina ciepłolubna. Nie wiem, może będę tam ją tak jakby ogrzewał trawą, ściółkował. Zobaczę. I jeszcze tak jakby na początku chciałem wam powiedzieć jeszcze, że patrzcie. Siejemy sobie w tym roku na tym miejscu arbuzy z 4 krzaczki, tak gdzieś 4, 5. <clears throat> No i będzie to tu na środku. I dawajcie propozycje, bo tutaj byłoby szkoda zmarnować tego miejsca i tego. Oczywiście to będzie się tu rozrastać, pewnie będzie się tam trochę gdzieś ponad do bubu rozrastać. Ale podawajcie propozycje, gdzie bym mógł to tutaj, co pomiędzy tym mógłbym zasiać, czy buraczki jakieś, czy coś. Dawajcie propozycje w komentarzach tam na dole, co by mogło być tutaj albo tutaj. A tu będzie arbuz, tutaj co będzie tutaj. Dajcie propozycje w komentarzach i przechodzimy do naszego odcinka. Początek możemy sobie zacząć od przekopania może nie, ale ruszenia ziemi, tak jakby spulchnienia ziemi, napowietrzenia. Takimi ja to zrobię takim oto sprzętem. Jest trochę brudny, bo robiłem tam czasami, jak było bardziej mokro, czy coś tam obok. Ale ten, nic to nie szkodzi, takie mam trójzęby, ja sobie tutaj to przygotuję, można ten cały kawałek ten przeoram, później zrobię grabiami i widzimy się w następnym odcinku się pomyliłem i widzimy się już po prostu po cięciu. Dobra, więc jak widać, już mamy ładnie wyrównane, świeża ziemia jest przekopana. Znaczy wiecie, jak ktoś był ciekawym, to zrobiłem to tym pługiem, jak już mówiłem, takim wyrychlatorem, czy jak to się nazywa, do traw. Do trawy, ale też fajnie się nim kamyczki od ziemi psuje. I zwykłymi grabiami. I tutaj sobie wyznaczyłem najlepiej środek z grabi taki. No i teraz sobie pójdziemy po nasze nasionka. Jak się nie mylę, sieje się co metr 80, co 80 albo 100 centymetrów. Tak, nie myliłem się. Co 80 albo 100 centymetrów. Rozsadę się robi w marcu. Sadzi się w maju, ale wiecie, ja nie robię rozsady, bo jak dobrze wiecie, nie jestem w tym za dobry. No i cóż, robimy odcinek tam, chyba odcinek czy dwa odcinki temu, że jeśli chcecie, żebym miał arbuzy właśnie w tym miejscu, napiszcie komentarz, hashtag arbuzy, że chcecie arbuzy i tam było z 5 komentarzy, tam kilka komentarzy było. No i więc tak, to oczywiście bym to z tego zrezygnował, gdyby tam nikt nie napisał, ponieważ teraz jak widzicie, Po prostu by mi to dużo miejsca zajęło, czy tam najwięcej zajmie, ale po prostu ryzykuję, bo jeśli wy chcecie tam, żebym zasiał arbuzy, to sobie zasieję. I oczywiście wam przypominam, żebyście napisali w komentarzu, co, bo tu będą arbuzy, co będzie obok arbuzów. Może jakieś buraki, buraczki, fasola szparagowa, nie wiem co. Tu mam fasolkę, która się kiełkuje, to jest bób. Może coś podobnego. Piszcie w komentarzach tam na dole. No i cóż, siejemy co 80 cm, 100 albo 100 cm, jak już mówiłem. Jest to roślina ciepłolubna. Tutaj piszę ładnie pole tunel. Z rozsady byłoby oczywiście lepiej, ale mi się nie chce robić rozsady, znaczy wiecie, nie umiem. Tutaj może dróżkę zrobimy, dobra, jakby tutaj to przygotować. No zobaczmy, na jaką głębokość siew jest, tutaj piszę. Odmiana średnio wczesna, jakiś tam owoc. Nie wiem, na jaką głębokość, więc siejemy na oko. Dobra, mamy tutaj taki oto ten. Jakby tutaj równo to wyliczyć, to żeby było gdzieś tu. Taką nie za głęboką norkę. Ja to robię tak, jedna norka, druga z 20 cm dalej norka. No i żeby nie było za gęsto, tak jakby jedno nie zeszło nasionko. Robimy tak gdzieś około, w blaszkach, ale nie zwracajcie uwagi, robimy gdzieś z metr. Taki większy krok. Jeszcze tutaj dwa. O, chwilę tutaj trochę głębiej. O. Będzie dobrze. Więc tak, dwie tam, dwa tam. Robimy kolejny krok. Robimy tu oraz tu. I na końcu zrobimy również dwie. Sprawdzamy, czy jest w miarę równo. Może być. <laughs> Krótko mówiąc, może być. Otwieramy opakowanie. O, tak, patrzcie, jaki patent. Gdy się nie ma statywu, przynajmniej mój się popsuł. O, tak głupio otworzyłem. Oczywiście, jeśli chcecie mieć arbuza lub melona, oczywiście tam mi ten permakultura między skrzynkami. Pozdrawiamy go. Napisał, że miał melona, ale jednak ja wolę arbuza, po prostu bardziej go lubię. Melona nie smakowałem, ale teraz wiecie. Dzisiaj mamy już chwilę, wam mówię, dzisiaj jest chyba, jednak przez przypadek kliknąłem guzik, nie ten co trzeba, jest 20 dzisiaj 2 maj, więc i tak się trochę spóźniłem z tym sianiem. Nasiona wyglądają oto tak. Nasiona możecie pozyskać ze zwykłych arbuzów, jak jecie oczywiście. O, tak wyglądają nasionka, ciemne. Kupiłem te nasiona na rynku, jakby ktoś był ciekawy. I damy tam po jedno nasionko do dziurki, albo dwa. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, żeby mi nie wypadło, tak wyglądają, się prezentują ładnie.
O, jakby tutaj to zasiać teraz. O, sorki, że mi kamera odleciała trochę z kadru. I po jednym. O, wypadło mi, nawet nie wiem, jak gubię. I co drugie dam tam dwa nasionka. Widzicie nasiona głupie, nie wiem, co tutaj mi się z ręką dzieje. Chyba wszystko pozbieram. Dobra, mamy tutaj jedno nasionko, tu mamy dwa nasionka. Więc mamy tak, i idziemy dalej. Jedno nasionko, dwa nasionka. Idziemy dalej. No i tak do końca. Jedno nasionko. O, jeszcze tu. I kończymy ten proces. Tak powtarzamy ten proces, póki nie zasiejemy. Nie ma tu żadnej filozofii. Za dużo nasion to tutaj nie było oczywiście. Jedno, drugie, tu będzie jeszcze jedno. Tutaj dajemy jedno i tutaj dajemy, o dobra, tutaj damy dwa. No i teraz tylko nic tam nie zostaje, jak przysypać, lekko uklepać. No to sobie jeszcze zaraz jakoś zaznaczę i już po prostu pokażę wam gotowy efekt nasz. Tylko trochę podlać. I tak wygląda nasz efekt końcowy naszego siania arbuzów. Mamy ich około 2, 4, 8 arbuzów chyba, no tak, 8 arbuzów. Jak widzicie, tutaj sobie zamazałem grabiami tą ścieżkę, żeby nie było jej widać, znaczy żeby nie było, bo ponieważ powiem na końcu filmiku, żeby nie było, bo już nie chcę, żeby ten, na końcu powtórzę. Dałem, zaznaczyłem kijki, kijek i tu jest nasionko, nasionko. No i myślę, że dobrze zasiałem. Lepiej się sieje po swojemu. No i cóż, już doszliśmy do tego momentu, gdzie już jest koniec odcinka. Za chwilę nagram dla was nowy, na przykład o tym, jak ładnie groch rozrósł się, albo jak tam kwitnie bób, lub o mszycach, które się nad nim znajdują. Zobaczcie. No. A to nie dzisiejszy odcinek jest, tylko to już jest końcówka odcinka. I już przypomnę wam jeszcze raz o tym, żebyście napisali w komentarzu, co mam zasiać za roślinę właśnie oto tutaj, o chwilę, o tutaj i tutaj, lub pomiędzy arbuzami. Ja osobiście myślę, no chwilę jeszcze wam coś powiem, <clears throat> że tak z przerwy nagle, że arbuzy pewnie będą się rozrastać tu, wszędzie po fasoli, ale to mniejsza z większym. Ja to tam gdzieś poplątam, żeby się poplątały po całym ogródku. Tam się zawsze, no, znajdzie się miejsce. Wiecie, jak to jest. Byle się w pomidory za bardzo nie pchały, albo żeby nie wychodziły za nasze ogrodzenie. No i tak, tu są pomidory, no pomidory, <laughs> przepraszam, arbuzy. I tutaj bym na przykład miał odtąd dotąd rzodkiewki, odtąd dotąd rzodkiewki, odtąd dotąd rzodkiewki, czyli więcej rzodkiewek. A tutaj mogę mieć na przykład buraczki ćwikłowe i tutaj, nie wiem, seler, więc napiszcie w komentarzu. Selera nie uprawiałem jeszcze, tak wiecie, co jest, co sieje już się w maju, dzisiaj jest 22 maj, więc napiszcie w komentarzu, ja to odczytam i zobaczę, przemyślę to. No i może następny odcinek właśnie będzie, albo tam jeszcze dalszy będzie o tym sianiu tutaj, więc, bo szkoda byłoby marnować tyle miejsca. Ściółkować na pewno też w jakiś sposób w tym roku spróbuję.
No i to już, to już jest, no i cóż, to jest już koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, tam na dole chyba jest, tam albo tam gdzieś. Kliknijcie ten czerwony przycisk. Obejrzyjcie moje poprzednie filmy, które pokażę wam się gdzieś tutaj. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!